Witamy na kanale Audiobajki. Zasubskrybuj nasz kanał i zostaw łapkę w górę.
Zapraszam na bajkę pod tytułem Myszka Zosia i sekretne drzwi. W samym sercu starego, gęstego lasu, gdzie słońce przedzierało się przez gęste gałęzie drzew, tworząc na ziemi wzory niczym z baśni, mieszkała sobie mała, ciekawska myszka o imieniu Zosia. Zosia była niezwykle bystra i zawsze poszukiwała nowych przygód. Jej małe, błyszczące oczka widziały w każdym zakątku lasu potencjalną tajemnicę do odkrycia. Pewnego dnia, gdy Zosia błąkała się po lesie w poszukiwaniu nowych przygód, natknęła się na coś niezwykłego. Było to stare drzewo, grubsze niż wszystkie inne, z korą tak gładką, że wydawało się niemal magiczne. Myszka zaintrygowana zaczęła obchodzić drzewo dookoła, aż do momentu, gdy jej małe łapki natknęły się na coś niespodziewanego. Małe, ledwie widoczne drzwi wyryte w korze drzewa. Zosia, pełna ekscytacji, delikatnie pchnęła drzwiczki. Ku jej zdumieniu otworzyły się one bez najmniejszego oporu, ukazując przejście do wnętrza drzewa. Zaciągnięta ciekawością, Zosia weszła do środka. Za drzwiami rozciągał się korytarz, który świecił słabym niebieskim światłem. Ściany były pokryte misternymi rysunkami przedstawiającymi nieznane Zosi stworzenia i miejsca. Myszka, kierowana niewytłumaczalną siłą, podążała korytarzem, aż w końcu dotarła do wielkich, złotych drzwi. Zosia pchnęła je, a przed nią ukazał się niesamowity świat. Był to świat, gdzie drzewa świeciły wszystkimi kolorami tęczy, a rośliny potrafiły śpiewać. Rzeki płynęły srebrem, a zwierzęta mówiły ludzkim głosem. Zosia, zachwycona i nieco onieśmielona, została przywitana przez przyjaznego jednorożca, który przedstawił się jako strażnik tego magicznego królestwa. Strażnik opowiedział Zosi, że znalazła się w krainie czarów, miejscu, gdzie magia była codziennością, a każdy dzień przynosił nowe, niesamowite przygody. Jednak kraina czarów miała też swoje problemy. Zły czarownik zamknął w wieży tajemniczą księgę zaklęć, której moc mogła zarówno ocalić, jak i zniszczyć ich świat. Zosia, pełna odwagi i determinacji, postanowiła pomóc mieszkańcom krainy czarów. Wraz ze strażnikiem i nowo poznanymi przyjaciółmi, mówiącym ptakiem, wesołą żabą i odważnym kociakiem, wyruszyła na misję, by odzyskać księgę i pokonać czarownika. Przeżyli wiele przygód, rozwiązując zagadki i przezwyciężając przeszkody.
Zosia, dzięki swojej bystrości i odwadze, okazała się nieocenionym członkiem drużyny. W końcu dotarli do wieży, gdzie po trudnej walce z czarownikiem udało im się odzyskać księgę. Zosia, używając zaklęcia znalezionego w księdze, pokonała czarownika, przywracając pokój i harmonię w krainie czarów. Mieszkańcy świata byli nieskończenie wdzięczni myszce za jej odwagę i determinację. Gdy Zosia wróciła do swojego świata, wiedziała, że zawsze będzie mile widziana w krainie czarów, kiedykolwiek zatęskni za przygodą. A las, w którym mieszkała, już nigdy nie wydał jej się zwykły, bo wiedziała, że magia jest wszędzie. Wystarczy tylko uważnie szukać. I tak Zosia, mała myszka z wielkim sercem, stała się bohaterką nie tylko w krainie czarów, ale i w swoim lesie, opowiadając wszystkim o swoich niezwykłych przygodach i o tym, że nawet najmniejsze stworzenie może dokonać wielkich rzeczy. Zosia wróciła do swojego lasu, nosząc w sercu wspomnienia o niesamowitych przygodach w krainie czarów. Mimo powrotu do codziennego życia wśród drzew i strumieni, myszka nie mogła przestać myśleć o magicznym świecie, który odkryła za tajemniczymi drzwiami w drzewie. Pewnego dnia, kiedy słońce wstawało, rzucając złote promienie na zielone liście, Zosia postanowiła ponownie odwiedzić krainę czarów. Miała nadzieję, że uda jej się znaleźć drogę z powrotem przez tajemnicze drzwi w drzewie. Kiedy dotarła na miejsce, z niepokojem zauważyła, że drzwi są zamknięte. Próbowała je otworzyć, ale na próżno. Zosia nie traciła jednak nadziei. Wiedziała, że magia krainy czarów nie zniknęła. Musiała tylko znaleźć inny sposób, aby się tam dostać. W tym samym czasie, w krainie czarów, jej przyjaciele zauważyli, że coś jest nie tak. Świat wokół nich zaczął tracić kolory, a magia słabła. Zrozumieli, że tylko Zosia mogła przywrócić równowagę ich świata. Strażnik, mądry jednorożec, wykorzystał swoje moce, aby wysłać Zosi wiadomość przez sen. Nocą, gdy Zosia spoczywała w swoim maleńkim łóżku, pojawił się przed nią strażnik w snach. Zosia, powiedział łagodnym głosem, kraina czarów ponownie potrzebuje twojej pomocy. Tylko ty możesz przywrócić magię naszego świata. Musisz znaleźć inny sposób, aby do nas wrócić.
Obudziwszy się następnego dnia, Zosia była pełna determinacji, by znaleźć nową drogę do krainy czarów. Wiedziała, że odpowiedź kryje się gdzieś w lesie. Przez wiele dni przeszukiwała las, obserwując, słuchając i ucząc się jego sekretów. W końcu podczas jednej z wędrówek natknęła się na starego, mądrego sowa, który mówił: poszukiwania zewnętrzne są ważne, ale prawdziwa droga do magii leży wewnątrz ciebie. Zosia zdała sobie sprawę, że musi użyć swojej wyobraźni i wiary w magię, aby ponownie znaleźć drogę. Zamknęła oczy, skupiła się i wyobraziła sobie drzwi. Gdy je otworzyła, znalazła się nie w lesie, ale na znanym jej niebieskim korytarzu prowadzącym do krainy czarów. Jej przyjazd był niczym promień światła dla tego miejsca. Razem ze swoimi przyjaciółmi zabrała się do pracy, aby przywrócić magię i kolory krainy czarów. Używając tajemniczej księgi zaklęć, którą wcześniej odzyskała, i z pomocą mieszkańców, Zosia rozwikłała zagadkę zanikającej magii. Okazało się, że serca mieszkańców były kluczem do utrzymania magii przy życiu. Ich wiara, nadzieja i wzajemna pomoc były źródłem prawdziwej magii. Kiedy magia została przywrócona, cała kraina czarów ponownie rozkwitła, a jej mieszkańcy świętowali najwspanialsze ze wszystkich świąt. Zosia została uhonorowana tytułem strażniczki magii, a jej przygoda stała się legendą opowiadaną przez wiele pokoleń. Zosia nauczyła się, że magia nie zniknęła z jej świata. Była zawsze obecna w sercach tych, którzy potrafili w nią wierzyć. A przyjaźń, którą znalazła w krainie czarów, była najcenniejszym skarbem. I tak, choć wracała do swojego lasu, Zosia zawsze miała otwarte drzwi do krainy czarów, przechodząc przez nie każdorazowo, kiedy tylko zechciała przyłączyć się do nowej przygody lub odwiedzić starych przyjaciół. A las, w którym mieszkała, nigdy już nie był zwykłym lasem, bo Zosia wiedziała, że każde drzewo, każdy strumień krył w sobie odrobinę magii, gotową, by zostać odkrytą przez każdego, kto ma serce pełne marzeń.
Drogie dzieci, to już koniec tej bajki. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem.